To jest mój ulubiony moment tej komisji. Patryk Jaskulski znienacka mówi, poproszę tam o slajd numer tam siedem, czy siedemnaście, czy dwadzieścia osiem.
Bo oni wszyscy mieli fajne slajdy, tak?
Czy poznaje pan ten dokument? Ja patrzę. Przecież to jest pusta kartka.
Zresztą nie, my pokazujemy ten dokument i my tu niczego nie chcemy.
Tak. On mniej więcej coś takiego. Czy poznaje pan ten dokument?
Poznaje pan ten dokument?
Na jakiej podstawie pan twierdzi, że miałbym go poznać?
I Ziobro tak patrzy.
Się patrzy.
Mówi, dużo takich do...
Czekaj.
widziałem.
<laughs> Ale poczekaj.
Trudno mi w tym momencie powiedzieć, który to konkretnie.
Ale musisz powiedzieć jedno. Zaorał go. Zaorał go Patryk Jaskulski, bo Ziobro za nie mówił.
No tak. No tak.
Który dokument? Jaki dokument? Pusta kartka.
Nie no. Pokazał dokument, gdzie wszystko jest zasłonięte, bo nie można pokazać, bo tajemnica.
Tak.
Więc wszystko jest zasłonięte. Czy, czy poznaje pan? Czy poznajesz tego mężczyznę? Ej, ale niestety twarz jego jest tajna. Czy poznajesz tego mężczyznę?
Poczekaj, to jest między tak. Czy poznają Państwo tego mężczyznę?